Siemano, siemano widzowie, to ja Płopodłoga jeden dwa trzy. Dzisiaj nagrywam film sylwestrowy, bo dzisiaj mamy Sylwester. Jutro będzie, jutro będzie sylwestrowe ulepszenie Brookhaven i nie mogę się już jego doczekać. Jak widzicie, ja już jestem przygotowany na Sylwester. Mam tutaj balony dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tutaj nawet napis dwa tysiące dwadzieścia pięć jest moim ulubionym rokiem. Chyba tak to się czyta i chyba tak to brzmi. I jeszcze taką fejbełkę mam w, w ustach. No to czas tego Sylwestra świętować. Ja już jestem przygotowany na Sylwestra w prawdziwym życiu, no a tak w ogóle już ja nagrałem sylwestrowego sołca. Ten, kto go nie widział, może zobaczyć. W- Wezmę sobie ten domek w motelu, no i udekorujemy go na sylwestrowo. No. No to najpierw mm, zrobię ten dom na żółty, na sylwestrowo. No i mm, ozdóbmy go jakoś białe płopy. No i co tutaj można by wziąć? Na pewno balony, te prezenty to już nie, bo to nie są święta. Jakieś balony. Wezmę sobie te standardowe na Brookhaven. Tutaj jedne postawię. Tutaj długie. No, jeszcze może gdzieś je postawię. O tutaj na przykład. O. Jeszcze. O, jacyś ludzie tutaj idą. Szli sobie na dół. Jeszcze może postawię gdzieś jedzonko. Tutaj nie ma kuchni, a więc tutaj sobie je postawię. Hmm, tylko co? Na przykład, na przykład, nie wiem. Na przykład takie takosy, chyba to są takosy. No. No i tutaj będą takosy. A to powróćmy do tych płopów. No i co by tutaj jeszcze by można dać?
Z tej kategorii to na pewno nic. O, tutaj na przykład taką gwiazdkę sobie postawmy na tym obłazie, bo tutaj jest świąteczny obłaz. O, żółta gwiazdka tutaj jest. Na tym obłazie, na tym też sobie taką postawmy. Na tym też. Trochę brzydko teraz ją postawiłem na tym obrazie. O, teraz. W toalecie nie ma żadnych obrazów, bo to by było trochę dziwne. Myślałem, że ktoś jest u mnie w domu. Mi się coś przewidziało. Jakiś sylwestrowy program włączę. Na przykład... Tutaj nie ma żadnych sylwestrowych programów na Brookhaven, ale wezmę sobie na przykład ten. No i co by jeszcze by tutaj by można by było postawić? Nie wiem. Chyba to już wszystko, a poza tym na płopach jesz-, w płopach są jeszcze fajerwerki, a więc tych płopów musi mi starczyć trochę. To zacznijmy tutaj, tutaj świętować Sylwester. O, tańcę sobie tak. Już się powoli ściemnia na Brookhaven. O, tańcę sobie tak. Teraz tak. Bała, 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 biwi, biwi, ba, biwi, bała, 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 biwi, biwi, biwi. <laughs> Okej. No to już się tutaj ściemnia. A tak w ogóle zostawcie lajka i suba. Zostawcie suba, jeżeli wy mnie oglądacie, ale bez suba. I też zostawcie suba, jeżeli wy mnie widzicie pierwszy raz. To tutaj już się ściemnia na Brookhaven. U mnie w prawdziwym życiu już jest ściemnione. Okej. Ej, jakiś gość podłapia się przez jakiegoś youtubera. No i teraz każdy będzie za nim chodził, bo on podłabia jakiegoś tam youtubera. Ja, ja tego youtubera znam, ale nie pamiętam jego nazwy, ale wiem, że jakoś tak on wygląda. Ej, ty gościu, dlaczego ty podłabiasz youtubera? No, jak już to sam zrób sobie kanał na YouTubie, no.
Trochę niemiły byłem dla niego, ale, ale, na, przy, ale na przyszłość będzie już wiedział, że nie można nikogo podłabiać. Okej, przez to, że ktoś, kto, kto ma płenium, wziął sobie sanie świętego Mikołaja, to tutaj będę rozpalał fale i bełki. No, no ale na razie będę sobie tańczył. O, makarynę będę sobie tańczył. Eee, makaryna. Nie, no to chyba nie jest makaryna. Mm. O, to jest makaryna, nie. Mm, posłucham tą makarynę. O, Gangnam Style. Nie. Gdzie ta makaryna była? Nie wiem. Nie wiem. Nie będę już tańczył tej głupiej makaryny, lepiej sobie zatańczę Gangnam Style'a, a poza tym Gangnam Style jest lepszy. No. Tańczę sobie Gangnam Style'a. Mm. No to teraz we- wchodzę do mojego domku, jak typowy Sigma. I wchodzę i tutaj nagle jest imprezka przygotowana przeze mnie. O, już tutaj są balony w tym domku, od razu były przygotowane. Ale te, które ja postawiłem, są lepsze. No. No to... No to ja się cieszę, że ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dobiega końca, bo mi się wydaje, że ten nowy rok będzie lepszy od tego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No. No a tak w ogóle ciekawe, czy ktoś jeszcze w tym roku mnie zasubskrybuje. Nie ma szans, że ktoś w tym roku jeszcze mnie zasubskrybuje, ale może ktoś jeszcze mnie zasubskrybuje. Okej. To czekam sobie.
Ci też sobie tutaj urządzają imprezkę sylwestrową, ale na razie nic tutaj nie przygotowali. A ta od razu zamknęła drzwi. Dobrze zrobiłaś, ale ja przyszedłem tutaj przez przypadek, bo ja nie wiedziałem, że y, drzwi do twojego domu są zamknięte. To ja o tym nie wiedziałem. No to dlatego tak przyszłem. Okej. To teraz będę rozpalał fajerwerki, bo za chwilę, bo za chwilę dwunasta w nocy. Okej. Gdzie były te fajerwerki? One są konieczne o tutaj. No, no to są dwa rodzaje tych fajerwerek. No, no to trzy, dwa, jeden! Szczęśliwego nowego roku, widzowie! Życzę wam wszystkiego dobrego, żeby wszystkie wasze marzenia się spełniły. Żebyście byli zadowoleni. Żebyście byli zdrowi, żebyście mieli dużo subów na swoich kanałach na YouTubie, jeżeli macie. Jeszcze, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty był lepszy od tego roku. No. Ogólnie jeszcze u mnie w prawdziwym życiu nie ma, nie ma nowego roku i nie wystrzeliwujemy fajerwerek teraz. Fajerwerki będziemy wystrzeliwać w północy. No, no ale jak ktoś chce, może prędzej. No, no a tak w ogóle, nie, a tak w ogóle ciekawe, jak wy będziecie obchodzić Sylwester. No, to jeszcze raz wam złożę życzenia noworoczne. A to żebyście byli zdrowi, żebyście mieli dużo subów na swoich kanałach na YouTubie, jeżeli macie, żebyście, żebyście mieli same szóstki w szkołach, jeżeli chodzicie do szkoły. Jeszcze, żebyście się nie martwili, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty był lepszy od tego, co jest teraz dwa tysiące dwudziestego Czwartego. No to to już wszystkie życzenia. No. Oczywiście mm, mm, nie ma w prawdziwym życiu północy, ale na Brookhaven teraz jest. Oto już wystrzeliłem fajerwerki. A więc to już wszystko w tym filmie. Już życzenia na nowy rok wam składałem, a więc papa widzowie, do jutra, do nowego roku. No a tak w ogóle jutro będzie film z, y, z sylwestrowego ulepszenia Brookhaven. No to papa widzowie.